Witajcie, z tej strony MadWilli. W tym materiale chciałbym Was wprowadzić do uniwersum Gwiezdnych Wojen, czyli do nowej produkcji pod tytułem Star Wars Hunters. Gra obecnie jest dostępna tylko na urządzenia mobilne z systemem Android oraz niestety nie ma jeszcze w Europie, ponieważ oficjalna premiera jest przewidziana na rok 2022. Ale spokojnie, ponieważ wszystkie zainteresowane osoby mogą w nią sobie już pograć, tak samo jak ja. Wystarczy pobrać gierkę z linku, który znajdziecie w opisie właśnie pod tym filmem. Oczywiście gra pojawi się również w przyszłości na urządzeniach z systemem iOS oraz Nintendo Switch, także będzie kozacko. Wejdziemy może teraz do pokoju treningowego, gdzie zobaczycie, jak ta gra wygląda, jaka jest tutaj grafika, jaki jest mniej więcej styl tej gry, tak? Bitwy normalne zaprezentuję Wam w innych materiałach. Tutaj właśnie raczej chciałem się skupić na takim wprowadzeniu, żeby pokazać Wam, jak ta gra wygląda, z czym to się je. Pokażę Wam ustawienia graficzne. Ja tutaj gram w 60 klatkach na ultra. Chodzi ta gierka naprawdę bardzo płynnie, ale mimo wszystko ta gra ma naprawdę bardzo wysokie wymagania. Na tym smartfonie, co teraz gram, mam Snapdragona 8/8 Plus oraz 16 GB RAMu. Także naprawdę sprzęcik daje radę. Ale chciałbym tutaj zauważyć, że testowałem tą grę również na Black Sharku, gdzie mam Snapdragona 845, czyli nadal przyzwoity Snap. I tam mam jeszcze 6 GB RAMu. I tam już niestety ledwo 30 klatek. Także żeby nie było rozczarowania, że u innych ta gra będzie chodzić naprawdę kiepsko, że będzie ścinać i tak dalej. Po prostu miejmy nadzieję, że w niedalekiej przyszłości wymagania tej gry będą mniejsze oraz że gra sama w sobie będzie lepiej zoptymalizowana. Bitwy toczą się na arenach 4 na 4. Tutaj po prostu mamy większy plac zabaw, gdzie możemy sobie potestować naszych bohaterów, umiejętności, skilla, no i ogólnie zobaczyć, z czym to się je. W chwili obecnej poruszam się łowcą nagród, on nazywa się Imaravex, ale poza tym mamy w grze na chwilę obecną dostępnych jeszcze pozostałych 7 bohaterów, czyli łącznie jest ich 8. Weźmiemy sobie teraz na przykład szturmowca. Szturmowca chyba każdy zna.
Każda postać ma swoje własne umiejętności. Szturmowiec ma, zaczynając od pierwszego kółka po prawej, to jest odepchnięcie. Druga sprawa to jest tarcza ochronna, a trzecie to ładujemy pociski, które spowalniają przeciwnika. Tutaj chciałbym zauważyć, że w tej grze, jeżeli trafimy przeciwnika, nasz telefon delikatnie wibruje. Jeżeli otrzymujemy uszkodzenia, nasz telefon również wtedy zaczyna delikatnie wibrować. Według mnie wprowadza to niesamowity klimat do tej gry. Musicie po prostu sami poczuć, jak strzelacie i nasz telefon w taki specyficzny sposób zaczyna delikatnie wibrować. Według mnie potęguje to klimat. Nad paskiem życia mamy jeszcze, akurat już naładowała się moja specjalna umiejętność. Szturmowiec akurat może sobie przyzwać posiłki w postaci dwóch szturmowców, którzy przez jakiś czas zaczną strzelać do przeciwników. Wróćmy do mojej ulubionej postaci, czyli Łowca Nagród. Łowca Nagród tutaj akurat strzela rakietami, jeżeli naładuje mu się ta specjalna umiejętność. Jak widzicie, dopiero jest 14%, 15%. To się po pewnym czasie naładuje, ale można przyspieszyć, zbierając takie oto wzmocnienie. No i już mamy 55. Co tu jeszcze chciałem powiedzieć? Ogólnie bohaterowie zwalczają się na zasadzie żywiołów, na zasadzie, nie wiem, gry kamień, papier i nożyce. Powiedzmy, że mamy bohatera Sitha i on idealnie zwalcza łowcę nagród. Łowca nagród natomiast świetnie zwalcza, powiedzmy, Łukiego, a Łuki za to świetnie kontruje Sitha, czyli rozumiecie. Każda postać ma swoje plusy i zalety, które akurat idealnie nadają się przeciwko innym specyficznym postaciom, tak? Czyli tak jak mówiłem, Sith świetnie zwalcza łowcę, łowca świetnie zwalcza Łukiego, a Łuki świetnie zwalcza Sitha. Czyli takie po prostu kółko. Z tej gry zobaczycie u mnie na pewno o wiele więcej materiałów. Będą pojawiały się dosyć często, bo to jest teraz moja główna gierka. Naprawdę gram w to już, nie wiem, ponad chyba 3 tygodnie, od kiedy wyszła. I naprawdę gierka ma ogromny potencjał, co tu jeszcze można wprowadzić. A przypominam, że to jest dopiero taki wczesny dostęp, że ta gra jeszcze nie miała tak jakby oficjalnej premiery, ale oczywiście możecie ją sobie pobrać z źródła zewnętrznego, tak jak ja to zrobiłem, bo w sklepie Google Play jeszcze tej gry nie zobaczycie. Dobra.
Teraz wrócimy może z powrotem. A jeszcze chciałbym Wam pokazać ustawienia, sterowanie. O, kolejna świetna sprawa jest taka, że weźmiemy sobie bohatera, który strzela. Kolejna sprawa jest taka, że mamy tutaj automatyczne strzelanie, czyli jeżeli nasz celownik pojawi się blisko przeciwnika, wtedy nasza postać zaczyna automatycznie strzelać. Ja teraz obniżam w dół i on już w pewnym momencie zaczyna strzelać. Także według mnie jest to coś świetnego i dodatkowo jeszcze mamy te wibracje podczas strzelania, jak trafiamy, no po prostu miodzio. Tutaj sami nawet możecie zobaczyć. Na dole macie po lewej wibracje podczas otrzymywania obrażeń i wibracje podczas ich zadawania. Ok. A jeszcze może Wam pokażę tą specjalną umiejętność łowcy nagród. Dobra, mamy 100%. Odpalamy coś niesamowitego. Łowca nagród jeszcze ma na przykład taki hak, który przyciąga sztos z prawa. I oczywiście mamy coś w stylu skanera, że po prostu wiemy, gdzie są nasi przeciwnicy. Dobra. Teraz wrócimy z powrotem do menu, żeby pokazać Wam jeszcze inne opcje w tej grze. Jak tutaj wygląda sprawa mikropłatności i tak dalej. Oczywiście zapraszam Was do tej gry, zapraszajcie mnie do znajomych. Mój nick to MadWilli. Zaraz Wam pokażę. Po prawej stronie mamy zakładkę Social, klikamy. Tutaj po prostu możecie mnie dodać. Jak chcecie ze mną popykać, zapraszam śmiało. Możemy się razem pobawić. Także tak wygląda menu główne. I od prawej strony na górze mamy walutę. Powiedzmy złoto i diamenty. Złoto zdobywamy wygrywając bitwy albo je przegrywając. Jeżeli wygramy, zdobywamy więcej. Jeżeli przegramy, zdobywamy mniej. Dodatkowo złoto możemy zdobyć, robiąc misje. Misje mamy dzienne oraz tygodniowe. I teraz tak, sprawa diamentów. Diamenty możemy oczywiście kupić w sklepie. No tutaj na razie i tak nic nie możemy kupić, bo się nie da. Już próbowałem, niestety wyskakuje jakiś błąd. No pewnie przez to, że tej gry jeszcze nie ma w sklepie Google Play w Europie, tak. Diamenty możemy również zdobyć, wykonując misję. Codziennie możemy zdobyć 15 diamentów, wykonując jedną misję. Oraz tygodniowo, jeżeli wykonamy wszystkie tygodniowe misje, tutaj mamy 50. I teraz co możemy kupić za złoto i diamenty? Za złoto możemy kupić umiejętności, czyli powiedzmy mamy łowcę nagród i ma Ravex i ona tutaj ma powiedzmy wyrzutnię rakiet.
Domyślnie macie podstawowe, zwykła rakieta, żadnych pozytywów, żadnych negatywów. I po 400 zł kosztuje jedna z tych dwóch, Lock On albo Barrage. Ja już kupiłem obie te umiejętności, dlatego mogę je używać już w każdej chwili. Ja sobie wybrałem, powiedzmy, opcję, że mam 3 rakiety, ale te 3 rakiety zadają mniej uszkodzeń i nie mają automatycznego śledzenia celu. Jest tutaj również inna rakieta, którą możemy sobie wybrać, która jest... Mamy jeden strzał, ale za to leci precyzyjnie. Za złoto możemy również kupować jakieś skórki, jakieś pozycje, także standard. I teraz co z diamentami? Za diamenty możemy kupować również skórki na postaci oraz bardzo ważna rzecz, za diamenty kupujemy bohaterów. Tak jak widzicie, mam odblokowanych 4 z 8. 4 mamy za darmo odblokowanych, ale pozostałych możemy kupić. Czyli weźmiemy na przykład sobie szturmowca. Szturmowiec kosztuje 980 kryształów, czyli potrzebuje jeszcze 360. Także myślę, że już w niedalekiej przyszłości uda mi się go zdobyć, wykonując oczywiście proste zadania. Także gra nie jest pay to win, wszystko można zdobyć samemu. Mi to bardzo odpowiada. Czyli tak, zakładkę dom mamy już omówioną. Tutaj, tak jak mówię, mamy karty z naszymi bohaterami. Dalej mamy zakładkę misje dzienne oraz misje tygodniowe. Zakładka social jeszcze nie działa. Newsy jeszcze nie działają. I zakładka sklep. No niby jest, ale jeszcze nic nie można kupić. Także mam nadzieję, że takie wprowadzenie Wam się spodobało. No i co, oczywiście zachęcam Was do pobierania tej gry. Można tutaj tworzyć oddziały czteroosobowe, także naprawdę można nieźle się wspólnie bawić. Filmiki z bitew pokażę już Wam w innych materiałach, także trzymajcie się, cześć.